Cześć widzowie, dzisiaj mamy kolejny początek serii, nowej serii. Zgodnie z propozycją jednego z widzów postanowiłem zacząć serię pod tytułem Projekt Zarobas. Nie miałem pomysłu na lepszą, na, na lepszą nazwę. W tej serii chcemy zdobyć konkretny przedmiot i będziemy co tydzień relacjonować, jak idzie nam zbieranie na ten przedmiot. Tak? Na pierwszy ogień idzie zdobycie spodni sanguinowych dla Monka tier trzy. Podstawowe spodnie tier zero mam i będziemy je stopniowo ulepszać. Do zdobywania kasy będziemy używać głównie dwóch postaci. Pierwszą z nich jest nasz Monk, pięćset sześćdziesiąty czwarty level obecnie, sto szósty z lojalką sto siódmy Fist, czterdziesty szósty Magic Level, ekwipunek jak widać na załączonym obrazku. I na Monku będę przede wszystkim grać Team Hunty, na tym się skupiam, do sześćsetnego levela chcę jak najszybciej, no, chcę jak najszybciej wbić ten poziom, dlatego gram cały czas Team Hunty, a z Team Huntów też jest profit. Bossy okazjonalnie może, bo szkoda staminy. Stamina jest bardzo cenna, więc z tej postaci głównie będzie hajs z Team Huntów. Druga postać, którą będziemy wykorzystywać, to jest nasz Paladyn. pięćset dziewięćdziesiąty pierwszy level obecnie, też już coraz bliżej sześćsetki. Ekwipunek, jak widać na załączonym obrazku. Czekamy na zdobycie sanguinowego, sanguinowej broni. Tutaj mamy trzydziesty trzeci z jedną lojalką magiczny i sto dwudziesty siódmy z pierwszą lojalką Distance Fighting. I tą postacią codziennie prawdopodobnie będziemy biegać dużo bossów. Czasem jakiś hunt pod expa, ale generalnie to hunty zarobkowe. Na razie najlepsze, na co trafiłem, to był Goldway, ale pewnie w zależności od kartek i innych czynników będziemy to zmieniać. Więc tak, to są nasze dwie postacie, którymi będziemy głównie zarobkować. Czasem gdzieś wejdę na trzecią postać, jak będę miał, nie wiem, cooldown na goldy, a będzie ekipa, by zrobić goldy, ale to takie wyjątkowe sytuacje. Przechodząc do tego, jak chcemy zdobyć te spodnie tier trzy. Nagrałem poradnik dotyczący tierowania i zgodnie z tym poradnikiem wybiorę opcję najbardziej atrakcyjną dla mnie. Mianowicie tutaj jest wycinek z tego poradnika i wybierzemy opcję numer sześć, czyli połowę transferu. Zdobędziemy przedmiot tier dwa w ten sposób. Do tego potrzebujemy byle jakiego przedmiotu T trzy. Żeby go zdobyć, oczywiście będziemy potrzebowali przejść tą całą drogę z łączeniami, żeby mieć w, w ostatecznym rozrachunku broń T trzy. Jaka to będzie broń? Taka, która będzie najtańsza, jak już zbierzemy budżet.
I wtedy mając tą broń T trzy przekładamy ją, żeby mieć gotowe spodnie tier dwa i wtedy już będzie bardzo fajnie, będzie awatar. I później zacznie się mozolne zbieranie na wykonanie spodni T trzy. Jak chcemy to wykonać? Za pomocą fuzji, czyli będziemy potrzebowali tego etapu. Przy idealnych, przy idealnym założeniu wykorzystamy cztery razy spodnie klasyfikacji czwartej na T zero. Jakie spodnie? Jakie się uda kupić najtaniej. I wtedy będziemy mieć spodnie T dwa. Je łączymy i będziemy mieć nasz finalny produkt. Ym, Idealnie całość wyniesie nas czterysta czternaście milionów. czterysta czternaście milionów, przy czym będziemy musieli dziesięć razy łączyć przedmioty, więc, y, no jest szansa na fail. I tą szansę uwzględniam w ostatecznej cenie przedmiotu. Oszacowałem, że może nas to wynieść pięćset dwadzieścia milionów. pięćset dwadzieścia milionów i to mamy tutaj w prawym dolnym rogu streamka, y, zaraz obok skarbonki. To będzie na streamie pokazany mój progres w zdobywaniu tej kwoty pięćset dwadzieścia milionów. Mm, Wcześniej już zrobię ofertę zakupu na niektóre rzeczy, żeby kupić je taniej i mam nadzieję, że, że uda się zamknąć w jak najniższej kwocie, bo będę to stopniowo robić. Nie będę zbierać pięciuset dwudziestu milionów, żeby na raz to zrobić, tylko stopniowo będę to robić. Przede wszystkim też dlatego, że tierowanie wymaga dustów, a dusty zbiera się też stopniowo. Więc cel jest, żeby zdobyć pięćset dwadzieścia milionów, może mniej, może więcej, ale mniej więcej tak. I dalej, jak chcę Wam pokazywać zebrane, zebraną kwotę? Oglądałem różne filmiki u konkurencji, chyba trzy takie serie znalazłem. I tak, na pewno nie chcę tego robić w notatniku, gdzie linijka pod linijką pokazuje, z czego zebrałem każdy grosz. To jest mało atrakcyjne i bardzo mozolne. Myślę, że tak. Żaden z twórców, których widziałem, nie używał Excela. To jest dla mnie trochę dziwne. Ja natomiast będę korzystać z Excela i na chwilę obecną wygląda to mniej więcej tak. Ale czy coś zmienię? Jeżeli coś wymyślę albo wy mi dacie rady na Kicku bądź tutaj w komentarzach, to oczywiście jestem otwarty, żeby to zrobić jakoś lepiej. Mianowicie, każdy dzień będę podsumowywać. Będę podsumowywać na zasadzie wrzucę screena, że tu byłem na huncie, wrzucę screena, że tu byłem na huncie, tyle było na głowę, tyle na głowę. Z bossów oczywiście nagranie z odebrania codziennej skrzynki. Jeżeli dropnie złoto, to oczywiście też szocik ze złota, szocik z fioletu.
I będę tak robić każdego dnia. Będę to montować. Ostatniego dnia tygodnia będziemy sprzedawać wszystko i wtedy uzyskamy realną wartość. Tutaj miałem duży dylemat, ponieważ w teorii jest to bardzo proste. Z hunta mi wychodzi, że zarobiliśmy pięćset ka na głowę, czy milion na głowę, no to zapisuję, że zarobiliśmy milion, prawda? Proste. Ze skrzynki z bossów zarobiliśmy dwa przecinek siedem miliona, wpisuję dwa przecinek siedem miliona, proste. Więc pierwszego dnia zarobiliśmy pięć i pół. No, tylko nie do końca. Bo część na przykład podnieśliśmy w złocie, a część w przedmiotach. I niektóre z tych przedmiotów mają bardzo zmienną cenę. Niektóre z tych przedmiotów ciężko sprzedać. Niektóre z tych przedmiotów leżą w skrzynce przez długi czas, bo jest mała ilość tych przedmiotów i no nie ma sensu tego cały czas na bieżąco sprzedawać. Więc będziemy mieć teoretyczną kwotę tutaj w tej kolumnie. Natomiast po sprzedaniu luta będziemy mieć realną kwotę. No i zobaczymy, jak się to mniej więcej będzie różnić. Tego nie wiem, tego się dopiero dowiemy w niedzielę. Całość tej teoretycznej kwoty sobie wysyłam na osobną postać, na saldo, żeby wiedzieć, ile mamy ostatecznie kasy, tak, jaką kwotą możemy operować, by może już zacząć kupować przedmioty. Jeszcze jedną rzecz dodałem, mianowicie suple. No nie będę, nie będę wrzucać kosztu mikstur, potionów, bo to jest wliczone zazwyczaj w waste. A tak, to, to jest mała kwota marginalna, no i jest pokryta z waste'a, nas interesuje tylko profit, to co jest na plus. Natomiast to, co jest niewliczane, to jest koszt silver tokenów, koszt gold tokenów i koszt nasyceń przedmiotów. Tego nikt nie uwzględniał w poradnikach, które oglądałem, a mi się wydaje, że to może być istotne. No i też fajnie Wam może być zobaczyć na takim poziomie, jak wygląda waste, z czym trzeba się borykać, no i troszkę zobaczyć od strony takiej finansowej, cyferkowej, jak to wygląda. Więc plan jest taki. Będę codziennie podsumowywać ze screenami z huntów. Niestety z tych dwóch dni nie mam screenów, bo zapomniałem, dopiero zaczynam i zapominam robić screenów. Więc tutaj mamy tylko gołe cyferki. Od dzisiaj, od soboty, poza tym, bo to już jest po północy, poza tym to już będą screeny, postaram się o to, żeby to było w bardziej atrakcyjnej formie niż omawianie tabelki w Excelu. Więc tak, do końca tygodnia robimy sumę. Tą sumę wysyłamy na osobną postać. Odejmujemy koszt tokenów plus koszt za imbu, które w tym czasie spaliliśmy.
Sprzedajemy luta na koniec tygodnia i zobaczymy, jaka jest różnica między teoretycznym saldem, które zdobyliśmy, praktycznym goldem, który zdobyliśmy od, po sprzedaniu naszego lootu N P C. I myślę, że będziemy operować bardziej, w zależności od tego, jak bardzo się będzie to różnić, będziemy operować bardziej na tej cenie, na tej cenie po sprzedaży plus odjęciu tygodniowo naszych supli, bo to będzie bardziej, bardziej rzetelne. Myślałem, jak inaczej to można zrobić, ale no nic lepszego nie mogłem wymyślić. Rozmawiałem z wieloma osobami na, na, na streamach, na które zapraszam i no nic, nic lepszego nie było. Najwięcej osób mówiło, żeby nie przesadzać, nie robić tego zbyt skrupulatnie, żeby to było tak bardziej poglądowe i przyjazne dla oka. No i tak postarałem się to mniej więcej zrobić, żeby jednocześnie nie było na odwal się. To żeby ta seria była całkiem fajna i ta seria będzie długa. Prawdopodobnie, bo zebranie pół miliarda troszkę zajmie. Zatem w tym filmiku przedstawiłem Wam, jak to będzie wyglądać, czego się możecie spodziewać. Jeżeli chcecie coś jeszcze mm, zobaczyć w tym filmiku na temat, to oczywiście dajcie znać. Wszystko jest kwestia poprawy. A teraz możemy przystąpić do pierwszego częściowego, częściowego odcinka, czyli te kilka dni, bo w czwartek zacząłem i zobaczcie mniej więcej, jak to wygląda. Ja też zobaczę, jak to, jak to się montuje i jak to wygląda. Więc zapraszam do oglądania i do śledzenia postępów. E, w sumie nie żegnam się, bo zaraz się widzimy. To z pierwszego dnia wygląda to tak. Zabiliśmy tutaj całą gromadkę bossów. Spójrzcie po prawej stronie. Sporo tego było. Worki mamy po lewej stronie. Dwie stronki. No, troszkę ponad jedna stronka. Balans zero i odbieramy. Mam nadzieję, że wszystko się uda odebrać. Udało się wszystko odebrać. Co my tu mamy? Loot analizerze. No, trochę tokenów, trochę śmieci. Dużo śmieci. Okej, dwa tysiące siedemset. To tyle dnia pierwszego. Zatem mamy sobotę i odbieram nagrodę. Jakie bossy zbiliśmy? Tak. Tyle było tych bossów. Dzisiaj wyjątkowo dużo tych bossów. No. I jeżeli chodzi o loot, to wygląda następująco. Mamy dwie strony. Odbieramy.
trzy miliony sto. Okej. Okej, okej. Co specjalnego? Zero tokenów. Dzisiaj odbieramy nagrody z niedzieli. W niedzielę zrobiliśmy mało bossów, tylko kilka, więc loot wygląda słabo. Worków kilka i odbieramy milion dwieście.
Wpierdolić.
Tak, tylko żeby tam przejść.
Naga Sword! Jest!
Naga Sword?
Wreszcie Boss Bonzo dał Stimiry. Ła. Też trzeba... O! Fiolecik. Blood Crown. Nie wiem, co to jest. Jest jerówka. No i cześć. Mamy niedzielę wieczór, więc możemy podsumować niedzielę wieczór. Tak, pierwszy hunt, jaki tu widzimy, był na Mitmachach, Monkiem, solo. Był wcześniej na Kobrach, ale tam się wywaliłem przez D C K i no, tam tego nie było co wstawiać. Więc tak, pierwszy na Mitmachach, drugi był na Bashmu. Chciałem zobaczyć, jak wyjdzie profit. Jak widać, nie był rewelacyjny. Później chciałem poprawek i szukałem informacji, co mogę zrobić lepiej i wyszło niby tak samo, ale zjadłem potrawkę, bo mnie zaatakowała Bashmu piątka, więc byłoby milion na godzinę. No, szału nie ma, nie tak jak się spodziewałem, ale no tak, tak było w niedzielę. Podsumowanie całego tygodnia. Wiem, że jeżeli chodzi o podsumowanie poszczególnych dni, to znalazła się tylko niedziela plus podsumowanie bossów z innych dni, bo zapominałem całkowicie o robieniu screenów. A bez screenów to no, ja już nie pamiętam, na czym hunciłem, naprawdę, czy to był team hunt, czy nie team hunt. Mm, więc y, tak jak teraz widzieliście niedzielę, to postaram się podsumować każdy następny dzień. I tak, jeżeli chodzi o sprzedaż lootu. Ze sprzedaży lootu było około czternastu milionów, w tym dwa miliony Rashida, trochę Green Gina. Ogólnie było za mało na Giny, dlatego nie poszedłem. Do Augustina oczywiście poszedłem i była piątka. Jeżeli chodzi o inne, to sprzedałem trochę gold tokenów, no i wliczyłem to złoto, które nam wcześniej dropnęło. Dlatego wyszła taka kwota. Odjąłem suple. Jeżeli chodzi o suple, to zużyliśmy trzydzieści cztery silver tokeny, dwadzieścia dwa gold tokeny i w sumie imbu wyniosło nas półtora miliona.
I total w takim razie takiej rzeczywistej gotówki wyszło nam dziesięć milionów, ale no jest różnica, bo w saldzie mamy dwadzieścia dwa, no prawie dwadzieścia trzy miliony. Takiej teorii, tak? Czyli wzięcia tylko cyferek z, z tego, co, z tego, co pokazywał balans, tak? W rzeczywistości po sprzedaniu luta dostaliśmy dziesięć milionów, przy czym kilka błędów popełniłem. Po pierwsze, głównym błędem jest to, że nie monitorowałem ilości silver i gold tokenów, które są no, bardzo ważnym elementem, elementem tego profitu, więc to będzie do poprawy. Plus oczywiście nie mamy jak sprawdzić, ile kasy dostaniemy z Yasira. A jak wiemy, z bossów lecą fioletowe przedmioty, które są na klipach, plus yy, no są inne przedmioty, których no nie możemy sprzedać na już. No głównie ten Yasir, tak? Jak wiemy zawsze, gdzie, gdy przychodzi Yasir, to, no to jest ładny profit. Więc myślę, że będziemy jednak operować na tej wartości teoretycznej. Jeżeli będzie naprawdę to mocno przeważać różnica, znaczy uwydatniać się różnica między teorią a praktyką, to wtedy będziemy kombinować. Na razie musimy poczekać przynajmniej do pojawienia się Yasira. Kiedy będzie, tego nie wiemy. W tym tygodniu był trzy razy, ale tego nie, no nie wliczałem, tak? Bo nie sprzedawałem itemów. Więc no zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Tak wyglądał tydzień pierwszy i no przyszły tydzień mam nadzieję, że będzie lepszy. Lepiej, lepiej nagrany. O. Jeżeli oczywiście macie jakiekolwiek sugestie, pomysły, to dawajcie znać. Jeżeli chcecie na żywo oglądać, to zapraszam na streamki na Kicku. I to w sumie tyle. Dziękuję za oglądanie i cześć.